Tak, jestem w Hamburgu. Podjeżdżam na rozładunek.
Przyjedź na miejsce za trzysta pięćdziesiąt metrów.
I tutaj jest tak, że muszę skręcić w lewo, w podwórko. Zaraz, tak, tu zaraz będę wjeżdżać do Bryluxa i muszę przez wszystkie pasy przeskoczyć.
Dojechałeś na miejsce.
A, no tu się ustawiłem na środku, także już z tyłu mnie nikt nie weźmie. A teraz z przodu muszę czekać, aż któryś mnie puści, albo... Dzięki. Dzięki. Tak, i udało się. Teraz trzeba będzie wymanewrować pod rampę. Tu. Schönen guten Morgen. Okej. No, pod rampę nie muszę podjeżdżać, bo rampa jest zajęta, remontują. Także muszę tutaj stanąć. Tak. Ciofaj, ciofaj, ciofaj. Danke! No. Jestem w drugim miejscu, proszę Państwa, rozładunku, nawet bezboleśnie, ale tu to widzieliście. Pchają się, jadą. Dopiero ten kierowca z tira zatrzymał ruch, puścił, no i potem ten, a już za nim kolejny już się wypychał, bo już chciał szybko, szybko. A to jest ino potrzebne mi parę sekund, ile? piętnaście dwadzieścia sekund, żeby wjechać i to jest wszystko. Musiałem ino rowerzystę przepuścić. No, to na razie. Tschüss, mach's gut.